Chrzest Polski. Każdy z nas słyszał o tym mnóstwo razy. Czeska księżniczka przybyła do pogańskiego księcia Mieszka i sprawiła, że ten przyjął chrzest. I tak chrześcijaństwo przybyło do Polski. Wszyscy to wiedzą, o czym tu mówić. Okazuje się, że czasem to, co wszyscy wiedzą, niekoniecznie musi być prawdą. Dlatego właśnie w serii kilku filmów zamierzam Wam opowiedzieć o chrzcie księcia Mieszka. Zajrzymy razem do źródeł historycznych i odkryjemy kulisy pracy historyków pracujących nad tym zagadnieniem. Dziś zajmiemy się kwestią daty chrztu. Wszyscy z nas w szkole słyszeli po sto razy, że było to w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Czasami jeszcze można spotkać datę czternastego kwietnia. Ale czy to prawda? No nie do końca. Zacznijmy od tego, skąd ta data w ogóle się wzięła. Podstawowym źródłem są tutaj roczniki polskie. Roczniki to była taka popularna w średniowieczu forma zapisywania wydarzeń. Wyglądało to tak, że zapisywano po prostu rok i zdarzenie. Na przykład rok tysiąc dwudziesty piąty umarł Bolesław Wielki. Pierwsze znane nam takie zapiski w Polsce brzmiały dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok. Dobrawa przybyła do Mieszka. dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Książę Mieszko został ochrzczony. Wydawałoby się więc, że data chrztu jest oczywista. Gdzie tu haczyk? Zapiski te nie są nam znane z oryginalnego rękopisu, ale z roczników późniejszych, pochodzących z dwunastego i z trzynastego wieku. Zatem nie wiemy dokładnie, kiedy te notki zostały zapisane. Mogły zostać zapisane tuż po chrzcie, ale mogły też zostać zapisane nawet kilkadziesiąt lat później, kiedy pamięć już się zatarła i łatwo można było się pomylić o rok albo dwa w tę albo w tamtą stronę. Kiedyś ogromna większość historyków opowiadała się za tą pierwszą możliwością, czyli za tym, że notki zostały zapisane świeżo po zdarzeniach, o jakich opowiadają. Ale jest na przykład taki historyk, Tomasz Jasiński, który podaje mocne argumenty za tym, że zapiski te powstały co najmniej kilkanaście lat po fakcie, albo jeszcze później. Jeśli on ma rację, to data chrztu robi się znacznie mniej pewna, no bo co najmniej kilkanaście lat po fakcie łatwo było o, łatwo było o mniejszą albo większą pomyłkę. Ale jest jeszcze jedno ważne źródło. Jest nim kronika saskiego mnicha Widukinda, znana pod tytułem Dzieje Saskie. Wiemy, że ukończył swoje dzieło około dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Tak więc miał informacje praktycznie z pierwszej ręki. Niestety o samym chrzcie nic nie napisał. Ale o Mieszku napisał dwukrotnie. I to w sposób bardzo dający do myślenia. Wspomniał o nim w kontekście dziejów niejakiego Wichmana. To był taki niemiecki banita, który w tym czasie uciekł do Wolinian, to takie słowiańskie plemię, które żyło na Pomorzu i brał udział w ich napadach łupieżczych.
Między innymi właśnie na państwo Mieszka Pierwszego. I pierwszy raz Widukind wspomniał o Mieszku w ramach właśnie takiego napadu. Miał on miejsce w dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Kronikarz określił Mieszka i jego poddanych jako barbarzyńców mieszkających dalej. Dalej w sensie jeszcze bardziej na wschód niż Wolinianie. Ciekawostka. Wspomniał też, że w tym napadzie zginął brat Mieszka, nieznany nam z imienia. Następny opisany przez Widukinda napad miał miejsce na jesieni dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Tutaj określił Mieszka już inaczej, jako przyjaciela cesarza. I wspomniał też, że zawarł sojusz z księciem czeskim. Widukind opisał też, jak Mieszko wysłał cesarzowi Ottonowi miecz Wichmana, który tym razem miał pecha i poległ w tym starciu. Widać dużą różnicę w stosunku do Mieszka przy tych dwóch okazjach. Tutaj mamy jakiegoś barbarzyńcę, a tutaj przyjaciela cesarza, który nawiązuje kontakty dyplomatyczne z władzami chrześcijańskimi. Co to oznacza? Otóż najprawdopodobniej oznacza to, że gdzieś między jednym a drugim napadem Mieszko został ochrzczony. I to dlatego mógł być przyjacielem cesarza, mógł być, mógł zawrzeć sojusz z władcą Czech i dlatego Widukind potraktował go znacznie, znacznie poważniej, jak władcę równemu innym władcom chrześcijańskim, a nie jak dzikusa. To oznacza, że chrzest musiał mieć miejsce gdzieś między dziewięćset sześćdziesiątym trzecim rokiem a jesienią roku dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Jaka jest prawda? Nie wiemy i nie będziemy wiedzieć. Tak naprawdę poza, tak naprawdę poza tymi dwoma najważniejszymi źródłami można docierać do prawdy jeszcze na różne mniej lub bardziej subtelne sposoby, no i historycy cały czas próbują to robić. Historyk Tomasz Jurek napisał nie tak dawno temu ciekawy artykuł, w którym uznał, że chrzest Mieszka miał miejsce najprawdopodobniej w Niemczech, na spotkaniu z cesarzem Ottonem Pierwszym. I zastanawiał się, kiedy Mieszko mógłby do niego przyjechać. Wyszedł mu albo czerwiec i lipiec dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, albo kwiecień dziewięćset sześćdziesiątego szóstego, kiedy to cesarz był akurat na wschodnim pograniczu cesarstwa, w miejscu dogodnym na spotkanie. Być może właśnie wtedy to wydarzenie miało miejsce, ale pewności nie mamy i nigdy nie będziemy mieć. Tak to już jest z historią. Więc jeszcze raz, szybkie podsumowanie. Roczniki polskie mówią o roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, ale niestety nie jest to źródło do końca wiarygodne, jeśli chodzi o dokładność daty. Dzięki niemieckiemu kronikarzowi Wichmanowi wiemy, że musiało to mieć miejsce między dziewięćset sześćdziesiątym trzecim a dziewięćset sześćdziesiątym siódmym rokiem. Natomiast stuprocentowej pewności raczej nigdy nie będziemy mieć. No, dzięki za uwagę i to tyle.